Witam ponownie. Odpocznijmy. I idziemy. Potrafimy przechodzić przez zabezpieczenia z szalasy, tak? Czyli tu błogosławieństwo szalasy posiadamy. Twe czyny ściągnęły błogosławieństwo szalasy, smoczej bogini wody, dzięki któremu możesz wędrować poprzez płycizny, a odporność na magię wody wzrasta u każdego z członków drużyny o pięć, tak? Magia wody jedenaście, akurat ten ma, no to ładnie. A to jest pewno bariera ognia. Przez nią nie potrafimy przejść. Pulsującego niebieskiego.
Yes!
Sir Arthur. I skrzynka. Bierzemy wszystko. No, wspaniale. Uuu.
Powerful.
Dobra, zaraz zobaczymy nawet, co to jest. Zidentyfikowaliśmy wszystko. Tarcza jakaś. Ty masz taką zwykłą tarczę? No, ta jest lepsza. Magiczna. Tu druga tarcza. No, minus jeden wartość pancerza. No, ale jakaś magiczna weźmiemy sobie tam zwykłą, taką szarą. Co jeszcze otrzymaliśmy? Kostur. No to chyba sprzedamy. Mamy też taki kostur, może Elfisa by kiedyś nosiła. Tylko że ona nie będzie walczyć wręcz. A co on daje? Plus pięć? Nie, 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 chwileczkę. Nic prawdziwe. No, to tam prawie nic, a to? sto przed paraliżem do ochrony. Co ty masz? Magicznym osłabieniem. Może weź to... Oj, sorry. Weź to lepiej to przed paraliżem. To sprzedamy. To sprzedamy. Chyba to resztę sprzedamy. O, Sir Arthur. Wypij to. Dobrze. I wychodzimy z kuźni wody. Z kuźni w ogóle żywiołów. Co tak ciemno się zrobiło? Proszę trochę światełka. A więc przeszliśmy próbę drugiego smoka, szalasy. Smoka wody.
Huh? What is that?
No, tu już byliście. A tu jest próba ognia, prawda? Tu nie możemy jeszcze wejść. No dobrze. Może wyjdziemy teraz tędy. Zobaczymy, gdzie się znajdziemy, jak wyjdziemy przez te dziwne, duże drzwi, przez które nie mogliśmy przedtem wyjść. Pewnie znajdziemy się gdzieś. Tam, gdzie jest kuźnia żywiołów. Kuźnia żywiołów gdzie jest na mapie? Zaraz to sprawdzimy. Tak w środku mapy mniej więcej. Słychać jakąś wodę, a mamy błogosławieństwo szalasy. Tu jest taka woda i jakby mostek zanurzony w wodzie. I możemy teraz przez to...
Ancient ruins full of treasures and untouched for five centuries.
Możemy. Po prostu przechodzimy.
My radar sense is tingling.
With weather like this, I should have taken the day off.
Tak wygląda kuźnia żywiołów. Jesteśmy tu. A tu morska przystań. Tak daleko zasz zawędrowaliśmy w naszych wędrówkach. O! Jak to? Tak, i tam ląduje ten gryf na tym dachu i wtedy schodziliśmy na dół. A teraz zbadamy nowy teren. O! Tu coś widać. Coś niepokojącego. Tu chyba miasto, jest wejście do miasta. Ale... Tak, właśnie.
Great! I need to hit something!
Mamy walkę. No... Może rzucimy zbroję.
I feel stronger.
Jak oni idą wszyscy? To możemy tu. Uuu, magowie. Strzel, masz swoją nową kuszę? Masz. Poziom pierwszy, pocałunek demona. Strzelaj, zobaczymy. No, w porządku. Tam jest rzuć kulę ognia. Ole, mają dużo życia. Co to za stwory? Jakieś wilki chyba. No to co robimy? Atakujemy.
Uuu, co oni robią? Rzucają czary. Ściągnęli nam niebiańską zbroję.
I feel stronger.
Uff. Troszkę pomyliłem, ale to nic. Zaraz nas obkrążą. Wilk doszedł. Czarny strażnik też doszedł. Czeka nas chyba ciężka walka. Chybiłeś. Ach, chowa maskę. Tu też idzie drugi pies. Czy wybramy w ogóle sobie radę?
They're attacking from the side!
O, atakują. Ojejkuś, przyszli. Może ich otruj. Dobrze. Artur. W tego maga właśnie, w tego maga. O, pięknie! Pięknie ci wyszedł krytyk i chyba dwa ciosy zadałeś. Mhm. Czyli... Czyli po prostu krytyk wychodzi wtedy... Dwa ciosy chyba są wtedy, kiedy wyjdzie krytyk, tak? Że jeden mój widz miał rację, mi podpowiadał dobrze bardzo. Ale żu... No co jest? Ogłuszenie. Znowu wyszedł ci krytyk. Pięknie. Hmm, hmm, hmm. A ty w ogóle nie można. Ogłuszenie, ogłuszenie. No, niedobrze. Trzeba rzucić czary osłaniające. Tych też otrujemy. To sobie myślą. Iskry. Ale dostaliśmy. Rzuć zbroję. Rzuć to. Płomienna determinacja. Regeneracja. Iskry. No. Dawaj tego maga, sprowokuj go. Hmm. Cholera, dostaliśmy, ale musimy tego maga pokonać. Pi. Ktoś padł. Sir Arthur dostał bardzo mocno. Regeneracja rzecz.
Mm, on jest chyba odporny na czary y, powietrza. No, pokonał go bardzo ładnie. Nie trafia. Coś są odporni na, na powietrze chyba. Sir Arthur. No, teraz już. Kogo tam chcesz? Jak mag nie żyje, no to już możesz walić kogo chcesz. Tryskamy ich trochę trucizną. Słabiutko. Uuu. Ono, ogień. Ogień jest dobry.
And stay down.
No i padli, ale była ciężka walka. Bardzo ciężka walka. Trochę się napijemy. Gdzieś jeszcze się, a w ogóle ty wróć regenerację, dobrze. Ty też się napij. I ty. Idziemy zobaczyć, czego oni tak strzegli tutaj. To jest chyba miasto. Wchodzimy? Nie można wejść. I dlaczego? Bo jesteśmy w Kartalu, a bramy Kartalu są zamknięte. I musimy znaleźć... Hmm, mamy takie zadanie. Jakie mamy zadanie? Informator Morgana. Znajdźcie kartalskie kanały. Dolina Nawei. Spotkajcie się z Zulejką. Opis. John Morgan zlecił ci zakradnięcie się do Kartalu, by dowiedzieć się, co się stało z jego informatorem z miasta. Musicie znaleźć wejście do miejskich kanałów. Spotka się tam z wami, przepraszam, Zulejka. Inna agentka Morgana. A więc jesteśmy tu. Tu jest karta, tak? Wejście, dzielnica portowa. Prawdopodobnie tak. Spróbujmy tu się troszeczkę rozejrzeć. Tu jest chyba jakaś świątynia.
Plotki. Druga śmierć Archanioła Michała. Byłam tam, kiedy Archanioł Michał został zgładzony po raz drugi. Z czasem zrozumiałam, że gdyby żył, rozpętałby kolejną wojnę pradawnych. A to nie powinno nigdy nastąpić. Noszę się z zamiarem założenia zakonu, który stałby na straży historii, abyśmy nigdy nie zapomnieli o tragedii z przeszłości. Może w ten sposób nie dopuścimy do ich powtórzenia. Arcymistrz magii światła. Czyli tu możemy się nauczyć wstecz. Arcymistrza magii światła. Wskrzeszenie. Dobra, wspaniale. Czyli Sir Arthur tutaj przyjdzie uczyć się arcymistrza magii światła. A tu?
There are enemies ahead.
A tu wygląda, że jakiś pająk czegoś strzeże. A czegoż to ten pająk strzeże? No, no gdzie tak no... O! Wyjdź na strzał! Złowcy demonów. Nie trafię. Uuu, plunął trucizną.
Can I borrow your helmet for a second?
No nieźle. Musimy się odtruć. Dobra. Znowu pluje trucizną? Nie.
Yeah!
Ale ładnie. Bardzo ładnie. Dobra. No nie trafił. Teraz trafił, ale nie o tu. Gigantyczny pająk Elita to był. Na szczęście antidotum na truciznę znaleźliśmy przy nim. Może potrafimy chodzić po wodzie już. Wejdź do kartalskie kanały. Tak, wchodzimy. Tu właśnie chcieliśmy się znaleźć. Czyli wchodzimy, znaleźliśmy kartalskie kanały i wchodzimy do nich. Musimy się spotkać z Zulejką, czy jakoś tak. Porozmawiać o zaginionym agencie, informatorze Morgana. Znaleźliśmy kartalskie kanały. Teraz spotkajmy się z Zulejką. Uzupełnić się trochę. Uuu, powinniśmy...
Between the traps and the secret passages, I'm starting to think those Castle builders have way too much free time on their hands.
Zulejka jest. Wreszcie się pojawiliście. Nie traćmy czasu. Lękam się o bezpieczeństwo mojego ojca. Twojego ojca? O czym ty mówisz?
We're here to help.
Morgan nic wam nie mówił? Typowe. Ten jego, info, ten jego informator to mój ojciec, ambasador Falagar z domu Chimery. Ojciec i Morgan poznali się kilka lat temu i od tamtej pory utrzymują kontakty. Ja służyłam jako goniec. Wynosiłam i wynosiłam wiadomości z miasta, przemykając niezauważony, niezauważona kanałami. Ojciec koniecznie chciał pozostać w mieście, bo jego nieobecność mogłaby wzbudzić podejrzenia Czarnej Straży. Co się stało? Nie jestem pewna. Wydaje mi się, że Czarna Straż w końcu odkryła i zapieczętowała te tunele, puszczając w nich wolno jakieś stworzenia, które miały pełnić rolę stróżów. Bardzo, bardzo niebezpiecznych stróżów. Uuu, sama nie mogę już ryzykować wędrówki przez kanały. Ostatnim razem omal nie posprzedałam życia. Reszta jest w waszych rękach. Powodzenia. Plotki. Nasz mentor Owen. Tak, znam Owena. Poznaliśmy się czternaście lat temu w Hammerfall. Szukałem wtedy zaginionego szczepu cyklopów, który podobno zamieszkiwał w górach zaciąg... rozciągających się nad miastem. Spotkałem na swojej drodze poszukiwaczy podobnych do was i przez pewien czas wspólnie wędrowaliśmy. Owen był jednym z nich. Nie przyjaźniliśmy się szczególnie mocno, ale utrzymywaliśmy kontakt nawet po rozstaniu. Kilka lat później poznaliśmy, poznaliśmy też Johna Morgana, który został wysłany przez imperatorową, aby... Co? Nie wiedzieliście, że Morgan znał waszego mentora? Myślałem, że wynajął was właśnie dlatego, że byliście uczniami Owena. Najwyraźniej nie powiedział wam wszystkiego. No właśnie. Czym plotki Falagar? Mój ojciec ma dobre serce, ale wychował się wśród ludzi, ludzi, dla których rzeczą całkiem zwykłą było poświęcić czyjeś życie w poszukiwaniu wyższej wiedzy. Nie mogłam się z tym pogodzić. Traktowałam zwierzę ludzi jako przyjaciół, nie służących. Większość życia przywiązana byłam do mojego opiekuna, Minotaura, który był mi niczym brat. Mój ojciec tego nie rozumiał. Krótko po moich dwudziestych urodzinach powiedzieliśmy sobie parę rzeczy. Opuściłam siedem miast, nie oglądając się za siebie. W końcu przed kilkoma laty pogodziłam się z ojcem. Chyba obaj, oboje dorośliśmy i nabraliśmy doświadczeń, które nauczyły nas szacunku wobec innych. No tak. Czyli już więcej to wszystko, co dowiedzieliśmy. Piracki rozejm. Udajcie się do Krek.
Czyli dowiedzieliśmy się mniej więcej wszystkiego. Znajdźcie wejście do posiadłości Falagara. Że informatorem, no tak. Czyli informator to jest Falagar. Nagramy, bo tu są jakieś niebezpieczne kanały. I idziemy szukać, co tutaj wpuszczono. Do tych kanałów coś wpuszczono, jakieś bestie, stworzenia, a może pająki po prostu. Te trujące pająki? Te elity? Elita, pająk elita, no. No dobra, to walczymy z dwoma naraz. No niech to.
Can I borrow your helmet for a second?
Powalczymy z nimi w, w kontakcie, że tak powiem, bezpośrednim. Na odległość to one są jakieś parszywie trujące. Trochę się nasączymy. Weźmiemy siłę, zwiększymy. Rzucimy kamienną skórę i niech podłażą. No. O! Nawet lekko zostało otrute. Ale trucizna chyba na nich nie będzie dobrze działać. Co teraz? Sirartu. No ładnie dostał jeden. Chociaż się trochę przebijają. Znowu otruły. Musimy go odtruć.
And stay down.
Dobra. Strzegące przed magią. O, plus pięć do odporności na wszystkie szkoły magii. Załóż tę tarczę. Dobrze, tu musimy kończyć, bo czas minął. Na razie, do widzenia.